To jest bezpartyjnych obywateli. Dlatego tutaj też nasz ruch uważam, że kwitnie do tego stopnia, że jedna z partii politycznych sobie przykleiła bezpartyjnych samorządowców i krzyczą, że mają porozumienie. Ja nic nie wiem, bo nie podpisałem, a mogłem tylko ja podpisać. W związku z tym na poziomie takiego taniego marketingu politycznego, proszę Państwa, no krzyczenie w kraju, że są, mają jakiś komitet, no nie, nie potrafią wytłumaczyć, dlaczego są bezpartyjni stowarzyszenie samorządowcy. Więc to, proszę Państwa, też pokazuje, że społeczeństwo się nie godzi na tanie takie chwyty i z jakiegoś powodu oczywiście partie polityczne muszą być, ale drugą nogą to są po prostu społeczeństwa obywatelskie, N G Osy, żeby dopuścić ich, co nie jest łatwe, bo partie polityczne się bronią de facto.
Dobrze, to zanim pytanie, ja tylko, ponieważ trzeba mówić prawdę, powiem, studentem nie jestem, ja też jestem kandydatem. E, miałem się tylko przysłuchiwać, ale postanowiłem, że głos zabiorę, bo chciałem Państwu podziękować za tę dzisiejsze, za tą dzisiejszą debatę, bo dobrze się tego słuchało i muszę powiedzieć, że no, mamy tutaj przykład tego, że można mieć różne poglądy, ale dyskutować i, i nie okładać się tylko bez sensu. Natomiast jest jedna osoba, której chciałem wręcz pogratulować i jest to pan profesor Ryba. Panie profesorze, gratuluję naprawdę szczerze tego, że nie brał pan pieniędzy od T V P, bo jak doskonale <laughs> wiemy, na liście płac T V P osoby z pana partią związane są i media o tym wielokrotnie Wielokrotnie o tym mówiły związane osoby.
Z tego co wiem, to dziennikarze, a nie komentatorzy.
Nie powiedziałem, że członkowie PiSu, ale osoby związane z. Natomiast chciałem zadać pytanie, które jakby w pewnym sensie uzupełnia to, co pytał pan e, z, z marszałek Sosnowski, ponieważ ja jestem też byłym dziennikarzem. I uważam, że trzeba to sobie powiedzieć jasno i też, żeby pan profesor dobrze mnie zrozumiał. Ja nie mam absolutnie do pana pretensji, bo to nie jest absolutnie pana wina. Miał pan prawo występować w telewizji. Niektórzy mówią T V PiS, tak? Niech to będzie T V P. Miał pan prawo komentować, miał pan prawo chwalić rząd. Absolutnie tak. Natomiast kwestia podpisu mnie bardzo interesuje. Wielokrotnie w materiałach przygotowanych przez T V P czy T V PiS był pan podpisywany jako profesor K U L u. I tego panu nie odmawiam. Ale to, że był pan jednocześnie radnym PiSu, było zatajane. Czy pana zdaniem, ja wiem, że pan to, tego nie robił i to nie jest pretensja do pana, czy pana zdaniem jest to etyczne i moralne, że ktoś dezinformował w ten sposób opinię publiczną?
Okej, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy. Pytanie do konkretnej osoby, trochę złamał pan konwencję. Prosimy o szybką odpowiedź i ostatnie pytanie.
Nie jestem członkiem partii PiS, jestem oczywiście radnym, bo radnym się zostaje, zwłaszcza jeśli mówimy o takich kwestiach sejmikowych z jakiegoś komitetu. Raczej staram się reprezentować środowisko akademickie i, i w tym względzie oczywiście ja siebie nie podpisywałem, nigdy nie ukrywałem, że jestem radnym, a jak już poszczególne redakcje to robią, na przykład T V P, T V Republika zwykle to podawało i nie, nie, to nie zależy ode mnie. Natomiast rzeczywiście nie, nie, nie jestem zidentyfikowany, nie identyfikuję się jako członek partii.
Dziękujemy. I ostatnie pytanie.
Tak, ja chciałam zapytać, myślę, że pytanie dla nas tutaj zebranych bardzo ważne. Jakie macie Państwo pomysły na rozwój rynku pracy dla młodych ludzi?
To tym razem zaczniemy od kandydata, który był ustawiony na ostatnim miejscu.
Szanowni Państwo, bezrobocie notowane to jest dwa, dwa i pół punktu procentowego dzisiaj, natomiast przez wiele lat jest temat urzędów pracy podnoszona, żeby przekształcić te instytucje, które tak naprawdę ja pamiętam dwadzieścia procent bezrobocia, dwadzieścia dwa procent w latach dziewięćdziesiątych i one strukturalnie się nie zmieniły. I myślę, że tutaj kwestia szkoleń, kwestia pieniędzy, które są w strategii przewidziane e, chociażby na najbliższe lata, jeżeli chodzi o stypendia, kwestia edukacji, kwestia tak naprawdę pomocy wyboru swojego zawodu. Bo proszę zauważyć, my bardzo dużo osób przez ostatnie dwadzieścia lat wykształciliśmy na poziomie średnim i wyższym, natomiast z racji tych naleciałości nie mamy tak zwanych fachowców, hydraulików, spawaczy czy kierowców, bo określamy takie osoby jako gorsze, no po prostu. I teraz kwestia tutaj naszej zmiany mentalności, żeby się nie bać fachowości, tylko z tego czerpać korzyści finansowe, ale i satysfakcję, a nie z racji tej, że jak ja bym przyszedł do Państwa w drelichu roboczym z budowlanym, to byście Państwo tak popatrzyli na mnie jako na dziwnego człowieka. Tak mi się wydaje, że jeszcze są takie naleciałości historyczne. Dziękuję.
Ja myślę, że tak. Po pierwsze, samorząd, czy to gminny, czy powiatowy, czy wojewódzki, ma jednak ograniczone możliwości, jeśli chodzi o sam rynek pracy i tworzenie miejsc pracy. Natomiast to, co, co, co Urząd Marszałkowski, co sejmik, co radni sejmikowi mogą zrobić, to są kwestie ścisłej współpracy z uczelniami i robienie różnych programów pilotażowych, które też pozwolą Wam no, nadążyć za tą zmienia, zmieniającą się coraz szybciej rzeczywistością i, ty, i temu, jakie są potrzeby później pracodawców na, na rynku pracy. Natomiast no, tu zgodzę się z Panem, że należałoby też wrócić czy przyjrzeć się temu, jak wygląda szkolnictwo to tak zwane zawodowe, czy w tej chwili branżowe, i troszkę stawiać na to, bo za chwilę rzeczywiście, oczywiście nikt nikomu nie odmawia prawa do studiowania, tak, i uzyskiwania wykształcenia, ale rzeczywiście jest ten problem, że za chwilę będziemy, nie, nie będziemy mieli tych tak zwanych fachowców w ogóle na rynku, a z kolei całe tabuny magistrów, którzy nie będą mogli znaleźć pracy.
Przede wszystkim konkretnie odpowiadając na to pytanie, to uważam, że przede powinniśmy zwielokrotnić możliwość odbywania staży u różnych pracodawców. Po to, by młody człowiek, wchodząc na rynek pracy, mógł wybrać swoje miejsce, swój, swój zawód. No, zawód z reguły ma, prawda, ale żeby mógł dostosować swoje potrzeby do swojego rozwoju, do tego, co pracodawca mu oferuje, by skorzystać w ten sposób, by skorzystały również w ten sposób ogromne rzesze pracodawców, ponieważ Rynek pracy musi być bardziej dofinansowywany i na tym powinni korzystać pracodawcy i, i ci, którzy wchodzą najmłodsi na rynek pracy do, w postaci staży tych pierwszych, jako pierwsza praca. To zwielokrotnić powinniśmy.
Szanowni Państwo, jeżeli chcemy zatrzymać młodzież akademicką, młodzież studencką po studiach z naszych uczelni, musimy złożyć im ofertę. Ja jako radna wielokrotnie przedstawiałam różnego rodzaju pomysły, w tym także e, utworzenie specjalnej strefy demograficznej z całego województwa lubelskiego. Takie projekty robiło na przykład lubuskie. To są dwa województwa w Polsce, lubuskie, opolskie, no i my, które mają bardzo duży odpływ młodzieży. I w tym projekcie jest wiele narzędzi wsparcia, w tym pomoc w dostępie do mieszkania, gwarancję pracy zgodnym z wykształceniem. W naszych, i my musimy, jeżeli chcemy zatrzymać młodzież, musimy iść po rozwiązania nadzwyczajne i właśnie opierać je o dane statystyczne, do których dzisiaj wielokrotnie odwoływał się pan Woch. I naprawdę takich narzędzi mamy wiele. A Was zachęcam do wejścia na strony Wojewódzkiego Urzędu Pracy, gdzie mamy obserwatorium rynku pracy i doskonałą diagnozę, jak wyglądają zawody nadpodażowe, jak wyglądają zawody deficytowe i to powinno być Waszym drogowskazem w wybieraniu ścieżki kariery.
Proszę Państwa, o tym, czy tu będzie dobra praca, nie praca w ogóle za marne grosze, ale dobra praca, od te, to wszystko rozstrzyga się na, w takiej sytuacji, jak, czym będzie lub, miasto Lublin i region lubelski w perspektywie szerszej. Czy będzie ścianą wschodnią, tak jak przez wiele, wiele lat, czy będzie pewnym centrum, które skupia wokół siebie obieg gospodarczy, przez co zatrzymuje młodzież, przez co daje im dobre miejsca pracy i dobre zarobki. Moje hasło w tej kampanii wyborczej jest między innymi Lublin Centrum Międzymorza, bo w relacjach Paryż, Berlin, Moskwa my jesteśmy na marginesie Unii, ale w relacjach, które my tworzymy, ja jestem członkiem Rady Programowej Kongresu Trójmorza, gdzie podpisaliśmy z trzynastoma uniwersytetami y, y, Trójmorza porozumienie jest płaszczyzna współpracy, dalej współpracy gospodarczej, to Lublin jest w samym centrum. Jeśli w tym programie moim na przykład jest kwestia zbudowy, rozbudowy lotniska i zbudowania cargo, to możemy być centralnym, ale to mówię hasłowo, bo to rozbudować by należało ze względu na czas, centralnym portem komunikacyjnym Trójmorza. Popatrzcie Państwo na linii północ-południe, Lublin jest w samym centrum i może być Lublinem i Lubelszczyzną tak, taką jak za czasów Unii Lubelskiej, a nie po prostu ścianą wschodnią.
Dziękujemy bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ja zrezygnuję ze swoich pytań eksperckich, bardziej może takich fachowych. Ze względu na czas, także dziękujemy Państwu za tutaj przybycie i myślę, że nie będziemy robić podsumowania, ponieważ już i tak przekroczyliśmy ten czas. Dyskusja była bardzo interesująca i myślę, że trzeba iść do wyborów.
Dziękujemy za merytoryczne odpowiedzi, za dotrzymanie dyscypliny czasowej. Myślę, że nasze spotkanie było wartościowo, wartościowe poznawczo. Dużo się dowiedzieliśmy o pomysłach poszczególnych komitetów. Zachęcamy Państwa do udziału w wyborach. Głosujcie, czytajcie Wspólnotę. Mądrze wybierajcie.
Ja tylko dodam, że relacja z tego, z tej debaty będzie na portalu Lubin dwadzieścia cztery.
Z głosem? <laughs> Wczoraj było bez, była relacja, ale bez głosu.
Ale, ale już, już relacja.